Witajcie. Facet w średnim wieku, który ma dwadzieścia trzydzieści kilogramów nadwagi, kilkanaście lat fatalnej diety na koncie i który z każdym rokiem waży coraz więcej, nie ma żadnych szans schudnąć według zasady jedz trochę mniej, ruszaj się więcej. Najpierw musisz wyzdrowieć, a przy okazji całkowicie zresetować swój metabolizm i swoją głowę. Krok pierwszy to wprowadzenie intermittent fasting, czyli naszego rodzimego okna żywieniowego. Startujemy. Jeżeli dobrze rozejrzymy się wśród znajomych, rodziny czy też w pracy, to w zasadzie możemy populację podzielić na dwie grupy. Na takich, którzy zawsze byli szczupli i na takich, którzy wiecznie się odchudzają i albo robią coś w tym kierunku, albo tylko opowiadają, że się odchudzają. No jest też oczywiście taka grupa, której wszystko jedno, którzy wychodzą z założenia, że życie jest po to, żeby z niego korzystać, ale skoro oglądasz ten film, no to wiem na pewno, że akurat ty do tej grupy nie należysz. Odchudzanie rozpoczynamy zwykle pod wpływem jakiegoś impulsu. To może być noworoczne postanowienie, albo na przykład kiedy przeglądamy zdjęcia z naszych lat dwudziestych, lat trzydziestych, albo kiedy zbliżają się wakacje i chcielibyśmy na plaży jakoś godnie się prezentować, podejmujemy męską decyzję, no i rozpoczynamy super dietę, super trening. Nie jemy po siedemnastej, nie jemy słodyczy, rozpoczynamy bieganie, zapisujemy się na siłownię i tak dalej, i tak dalej. No i wszystko fajnie, wszystko bardzo dobrze, ale po pierwszych sukcesach przychodzi taki moment, kiedy waga przestaje spadać. A my się zaczynamy zastanawiać, co się dzieje, frustrujemy się, kończy nam się silna wola, zaczynają się wpadki w kuchni, zaczynają się odpuszczone treningi. Kiedy przychodzi piątek, zdarzy nam się jakaś impreza, no to później cały weekend już idzie w odstawkę, no bo to już nie warto, wrócimy do diety w poniedziałek, a w poniedziałek się okazuje, że w pracy coś nam wypadło, no więc wrócimy w kolejny poniedziałek i całą dietę szlag trafił. W taki sposób kończy się ponad dziewięćdziesiąt siedem procent prób odchudzania, dlatego że bazujemy na naszej silnej woli i na zasadzie jedz mniej, ruszaj się więcej. A ta zasada po prostu nie działa. Ja przechodziłem taką karuzelę wielokrotnie i w moim przypadku za każdym razem, kiedy waga szła do góry, dokładałem sobie po prostu coraz więcej i więcej sportu, pomimo że biegałem praktycznie każdej nocy, każdego wieczoru. No ale całe to moje bieganie to było przede wszystkim alibi do tego, żeby jeść bez ograniczeń, no i od czasu do czasu poimprezować. A więc dokładałem sobie sportu, uprawiałem coraz więcej sportu, a na odżywianie nie zwracałem za bardzo uwagi. To było wariactwo, ale przede wszystkim ta metoda w ogóle nie działała. No ale są metody, które działają. I taką cudowną metodą jest właśnie intermittent fasting, czyli nasze okno żywieniowe. I może to zabrzmi górnolotnie, ale wprowadzenie okna żywieniowego to jest najlepsza rzecz, jaką możesz zrobić dla swojego zdrowia. Okno żywieniowe to taki schemat odżywiania, który zakłada, że wszystkie nasze kalorie, że wszystkie nasze posiłki zjadamy w trakcie wąskiego okna godzinowego.
Na przykład na początek sześciogodzinnego. To może być powiedzmy od trzynastej do dziewiętnastej. Albo w jakimś innym przedziale godzinowym, w zależności od tego, jaki masz rytm dnia czy jakie godziny pracy. Ważne jest, że w trakcie tych sześciu godzin, czyli powiedzmy od trzynastej do dziewiętnastej, zjadasz dwa, maksymalnie trzy posiłki, bez podjadania pomiędzy, bez żadnych przekąsek, bez żadnych owoców. Natomiast poza tymi sześcioma godzinami, czyli w trakcie pozostałych osiemnastu godzin, nie jesz nic. Zachowujesz całkowity post, czyli zero kalorii. Możesz oczywiście pić takie napoje, które nie zawierają kalorii, na przykład czarną kawę, herbatę, zioła, y, i wodę. Natomiast po upływie dwóch, trzech tygodni, kiedy się już przyzwyczaisz do tego nowego schematu odżywiania, będziesz mógł sobie skrócić to okienko z sześciu powiedzmy do czterech godzin, no i z trzech do dwóch posiłków. Nigdy w historii ludzkości człowiek nie jadł tak jak dzisiaj. Jemy od rana do wieczora. cztery, pięć posiłków na dobę, plus przekąski, plus słodkie napoje i tak dalej, i tak dalej. I metabolizm wariuje, kiedy odżywiamy się w taki sposób, zwłaszcza kiedy robimy to przez wiele lat i zwłaszcza wtedy, kiedy stajemy się coraz starsi. A pierwszą korzyścią z wprowadzenia okna żywieniowego będzie obniżenie poziomu insuliny. Insulina to hormon, który jest głównym winowajcą naszej otyłości i zawsze kiedy jemy, we krwi podnosi się poziom glukozy, a trzustka produkuje właśnie insulinę, której zadaniem jest dostarczenie energii do komórek, no i odłożenie nadmiaru tej energii w postaci tkanki tłuszczowej. Najbardziej podnosi insulinę żywność bogata w węglowodany, zwłaszcza węglowodany wysoko przetworzone, czyli cukier, słodycze, przekąski, desery, no i wyroby mączne. W znacznie mniejszym stopniu insulinę podnosi białko, a w najmniejszym stopniu tłuszcze. Intermittent fasting umożliwia przejście z fazy odżywiania i magazynowania w środku okna żywieniowego do fazy korzystania ze zgromadzonych wcześniej zapasów. To jest faza postu poza oknem żywieniowym. No a po dwunastu czternastu godzinach od ostatniego posiłku już intensywnie spalamy tłuszcz. Drugą korzyścią z wprowadzenia okna żywieniowego, i to taką, którą będziemy odczuwać w największym stopniu, jest coś, co można by nazwać korektą apetytu, obniżeniem apetytu. No bo intermittent fasting poprawia równowagę pomiędzy hormonami, hormonem sytości, leptyną i hormonem głodu, czyli greliną. I kiedy stosujemy okno żywieniowe, o wiele słabiej i o wiele rzadziej odczuwamy głód, apetyt, no i chronimy się w ten sposób przed napadami podjadania. Korzyść numer trzy z wprowadzenia intermittent fasting docenią zwłaszcza faceci, bo związana jest z hormonem wzrostu. W fazie postu, kiedy nie jemy, nasz organizm zwiększa produkcję hormonu wzrostu. A hormon wzrostu odpowiedzialny jest za ochronę mięśni i za odbudowę mięśni, na przykład po wizycie na siłowni. A poza tym hormon wzrostu stymuluje też proces lipolizy, czyli uwalniania tłuszczu z komórek tłuszczowych, czyli mówiąc wprost, dzięki hormonowi wzrostu szybciej spalamy tkankę tłuszczową.
Być może na pierwszy rzut oka wydaje Ci się, że wdrożenie okna jest bardzo trudne, a może nawet niemożliwe, ale masz moje słowo, że po kilku dniach sam nie będziesz mógł uwierzyć w to, jaka to prosta, łatwa i skuteczna metoda. Przede wszystkim zauważysz, że w ciągu dnia praktycznie w ogóle nie czujesz głodu. Mi się nawet zdarza zapomnieć otworzyć okno żywieniowe w ciągu dnia. A nawet jeżeli poczujesz ten głód, to będzie on o wiele mniej dokuczliwy niż kiedy jadłeś tak jak dotąd. No a kiedy nabierzesz troszkę wprawy po kilku tygodniach, będziesz mógł elastycznie stosować zasadę okna, wydłużać, skracać, stosować naprzemiennie w niektóre dni. Natomiast na początku staraj się jednak dosyć sztywno stosować metody i zasady, o których sobie mówiliśmy. I pamiętaj koniecznie o jednym. Jeżeli jesz od przebudzenia do zaśnięcia, to twój organizm prawie tylko i wyłącznie polega na energii z pożywienia. No i non-stop domaga się od ciebie jedzenia. A w taki sposób spalać tkankę tłuszczową jest bardzo, bardzo trudno. Wiem, że się powtarzam, ale muszę powiedzieć to jeszcze raz. Wprowadzenie okna żywieniowego to jest najlepsza rzecz, jaką możemy zrobić dla naszego zdrowia i dla naszego odchudzania. Jeżeli chciałbyś się jeszcze więcej na ten temat dowiedzieć, to w opisie poniżej znajdziesz link do kolejnego filmu na temat intermittent fasting, a jeżeli masz jakiekolwiek pytania, to bardzo proszę napisz w komentarzach. Będę też bardzo wdzięczny, jeżeli klikniesz łapę do góry, no bo to będzie dla mnie sygnał, że Ci się spodobało, a dzięki temu kolejne osoby będą miały okazję obejrzeć ten film. Okno żywieniowe to pierwszy i najważniejszy krok w odchudzaniu, a krok drugi już niedługo. A na dzisiaj to już wszystko. Wielkie dzięki za uwagę, no i powodzenia we wdrażaniu okna żywieniowego. Cześć!